Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Bike Test w bardzo ciekawym odcinku, ponieważ wszedł na nasz warsztat Dartmoor dwadzieścia sześć Player z chyba z dwa tysiące piętnastego roku, oceniam tak to po amortyzatorze, jest to Marzocchi pięćdziesiąt pięć Slope, e, chyba w wersji C R. Będziemy robili cały serwis amortyzatorka, e, odpowietrzali hamulce, no i ogólnie możemy się jeszcze przypatrzyć temu rowerowi, bo jest to no raczej rzadkość, jest to rzadki amortyzator, więc, e, no sam serwis może też być jakimś tam wyzwaniem. Poza ciekawym amortyzatorem, który jest naprawdę rzadki, mamy tutaj rzadkie koła Revolt dwadzieścia sześć, całe pięknie czerwone. Musimy je umyć, bo muszę Wam to pokazać, jak będzie wyglądało tak jak w czystości. Poza tym kierownicę mamy Rentala Fatbara i hamulec SRAM Level T. No trochę średni e, hamulec jak na ten rower, no ale rozumiem to, że niektórzy lubią może SRAMy. No i ostatnia ciekawa według mnie rzecz to korby Shimano S L X-a w wersji pustej w środku, dzięki temu są e, lżejsze. Zanim zabierzemy się za ten rower, to wypada go umyć, bo może też jakiś syf się dostać do wnętrza amortyzatora. No i chcę zobaczyć też ten rower w pełni okazałości, a nie taki brudas. Nie jest wcale taki ciężki. Od razu lepiej. Teraz zabieramy się przede wszystkim za amortyzator. Zanim e, zrobimy cały serwis amortyzatora, rozbierzemy e, górne golenie z dolnych i zobaczymy, jakie tam są uszczelki, bo widziałem w internecie kilka wersji i chcę mieć pewność, że no zamówię po prostu odpowiednie. Przyznam na początek, że już były problemy ze zdjęciem samego tego korka, ale no po prostu było to zapieczone i teraz jak widzicie wychodzi bardzo zasyfione. Jakbym olej w samochodzie sprawdzał z poziom oleju. Oleju tutaj powinno być po dwadzieścia mililitrów na lagę. Zobaczymy, ile to mniej więcej będzie wyglądało. No mniej więcej tak wygląda, jakby było dwadzieścia, nie za dużo. No i dzisiaj tak naprawdę na tym kończymy serwis. E, uszczelki sprawdziłem, jakie są. Są takie podwójne, nie ma tutaj gąbek, tylko są dwie uszczelki silikonowe, jedna pod drugą i to właśnie chciałem sprawdzić. E, zakładamy teraz jest z powrotem, składamy amortyzator, żeby on nie był też w częściach przez powiedzmy dwa dni, jak dojdą te uszczelki i dopiero potem zrobimy to jeszcze raz.
Po dwóch dniach przyszły wreszcie uszczelki, więc możemy wracać do amortyzatora. Już jest za mną rozebrany częściowo. Dolne golenie się spływa jeszcze z nich olej, także przechodzimy do rozbierania górnych. Zobaczymy, jak wygląda ich stan. Górne golenie są w całkiem dobrym stanie. Tutaj widzę, mają e, lekki zadzior na e, lewej golenie amortyzatora. I w tym miejscu, gdzie są uszczelki, najczęściej chodzą, już jest trochę przetarty kolor, ale ogólnie są w dobrym stanie. Reszta części wygląda dobrze, poza tą, która jak widzicie tutaj jest strasznie zawalona już syfem. Amortyzator jest już rozebrany na tyle, ile się da według mnie. Teraz trzeba posmarować tylko te uszczelki wszystkie i złożyć to z powrotem ze świeżym olejem. Czyściutkie teraz dolne golenie, wkładamy nowe, świeże uszczelki. Ostatni wyczekiwany element składania tego amortyzatora został już tylko olej. Znalazłem, że objętość tutaj powinna być po dwadzieścia mililitrów na każdą goleń dolną, siedem i pół oleju W T. Wydawało mi się, że przy rozkładaniu tego amortyzatora było więcej tego oleju niż po dwadzieścia mililitrów. No ale zrobię tak, jak jest faktycznie w specyfikacji w internecie, a nie tak jak było, bo niekoniecznie poprzedni serwis zrobił to po prostu dobrze. Jednak znalazłem jeszcze, że należy wlać odpowiedniej ilości oleju do górnej goleni z tłumikiem, więc wcześniej jeszcze to zrobiłem. Amorek czyściutki i gotowy do jazdy. Oczywiście zapomniałem tego, co <laughs> zapomina dużo serwisantów amortyzatorów, czyli o-ring na jedną z goleni, ale tego nie było za pierwszym razem, kiedy go dostałem. W innym serwisie też pewnie go nie założyli, więc nie będzie tak, że dałem w gorszym stanie niż było, tylko no nie dodałem go z zestawu uszczelek.
Poza amortyzatorem trzeba było wycentrować koło i zrobić coś, o co klient nie prosił, bo pewnie o tym nie wiedział.
Przed założeniem amortyzatora zauważyłem, że coś tutaj nie gra z łożyskiem i jak widzicie, coś nawet bardzo nie gra. To jest maszynowe, ale spróbujemy po prostu je przeserwisować.
Na koniec odpowietrzanie i rower praktycznie gotowy.
Się zastanawiacie, jak w korbie S L X-a zmieściła się tutaj taka jedna zębatka jednorzędowa i jak to powstało, to kiedyś to była pewnie dwu- albo nawet trzyrzędowa, e, korba. Jak widzicie, tutaj zostały po prostu ucięte inne zęby. Rowerek jest czysty, piękny, działa. Na koniec standardowo z blogiem rowerowym przypominamy Wam o konieczności zakładania kasku i oświetlenia na rower, żeby zachować bezpieczeństwo na drodze. Jazda z oświetleniem nawet w ciągu dnia zwiększa Waszą widoczność na drodze w trybie na przykład migania, przez co samochody wyjeżdżające z jakichś zakrętów mogą Was szybciej zauważyć. A jeśli chcecie takie naklejki promujące bezpieczną odległość między samochodem a rowerem na drodze półtorej metra, to możecie napisać do blogu rowerowego na Facebooku, wyślą Wam je za darmo, macie link poniżej w opisie.
Na koniec dnia widzicie, tęcza mi się tutaj zrobiła na kartce. Coś dziwnego, ale super. Dzięki wielkie za oglądanie, do zobaczenia.